Szanowni Państwo, korzystając z uprzejmości i zaproszenia Wyższego Seminarium Duchownego, chcielibyśmy podzielić się dzisiaj z Państwem refleksją nad praktycznymi aspektami nauki społecznej Kościoła. Nie będziemy zatem koncentrowali się w trzech wykładach, na których za chwilę, na tym, o czym jest społeczna nauka Kościoła. Nie będziemy jej streszczali, bo rozumiem, że większość z Państwa, być może wszyscy, mieli okazję się zapoznać, jeżeli nie z całością, to przynajmniej z podstawowymi tezami i nie mamy szczęśliwie przygotowania teologicznego do tego, żeby próbować to w ten sposób interpretować. Natomiast jako świeccy praktycy życia społecznego, gospodarczego i publicznego będziemy chcieli przedstawić Państwu nasze rozumienie społecznej nauki Kościoła i tego, jak w praktyce naszym zdaniem można, czy też powinno się ją realizować. Przypomnę, że społeczna nauka Kościoła została opisana w dziesięciu encyklikach od Leona trzynastego z konstytutywną dla całej nauki Rerum Novarum po ostatnią encyklikę Franciszka z roku dwa tysiące piętnastego. Da się ją podzielić na dwa nurty, czyli jeden to jest nurt troski o prawidłową relację kapitału, pracy i kapitału i drugi, bardziej ogólny nurt troski o prawidłową relację wewnątrz społeczeństw. Dzisiejszą sesję, czy dzisiejszą konferencję chcemy zorganizować w ten sposób, aby byli Państwo uprzejmi wysłuchać trzech około dwudziestopięciominutowych wykładów, które za chwilę zaczniemy, <clears throat> po czym <clears throat> zgodnie z sugestią księdza profesora przejdziemy do drugiej części, może bezpośrednio, już bez planowanej przerwy, w której po krótkich podsumowujących wypowiedziach prelegentów będziemy chcieli Państwa zaprosić na dyskusję w ramach panelu, tak aby Państwo mogli podzielić się swoją refleksją z, na temat wysłuchanych wykładów i zadać pytania, które dadzą nam szansę poszerzenia odpowiedzi i interpretacji tych treści, które przedstawimy Państwu w wykładach. Całość, tak jak zapowiedział ksiądz Jan, będziemy chcieli zakończyć około dwunastej trzydzieści, nie nadużywając gościnnych progów seminarium. Wykładowcami dzisiaj obok mnie będą pan doktor Henryk Siodmok, doktor nauk ekonomicznych, dorosły mężczyzna, jak podał, bo już pięćdziesięciotrzyletni. Co prawda królowa brytyjska, jak wysłała życzenia urodzinowe na siedemdziesiąte urodziny Peterowi Ustyniowi, to napisała w tych urodzinach, że i gratulujemy mistrzowi osiągnięcia dojrzałego wieku. Także Henryku, my chyba pięćdziesięciolatkowie i Piotrze jeszcze jesteśmy przed tym. Pan doktor Siodmok jest, jak już mówiłem, Doktorem nauk ekonomicznych, absolwentem Akademii Ekonomicznej w Krakowie. Doktorat bronił w Szkole Głównej Handlowej w Warszawie w dwa tysiące czwartym roku. Przez wiele lat był menedżerem przedsiębiorstw w branży doradztwa gospodarczego i usług, w tym finansowych. Był też członkiem rad nadzorczych dużych organizmów gospodarczych, między innymi grupy Lotos S A, drugiego w Polsce producenta produktów ropy naftowej, a najdłuższy okres kariery zawodowej związał z grupą Atlas, w której w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące dziewiętnastego był prezesem zarządu. Przypomnę, że grupa Atlas to jest szczęśliwie łódzka firma z branży chemii budowlanej, założona przez trzech łódzkich przedsiębiorców, która doskonale rozwinęła się i funkcjonuje w ostatnich dwudziestu pięciu, trzydziestu już latach, między innymi za sprawą kierownictwa pana Henryka. Jest również ojcem dwóch, dwojki, dwójki dzieci i, jak się przyznał przed chwilą, szczęśliwe, szczęśliwym dziadkiem jednej wnuczki. Będzie mówił na temat ciekawy, sądzę, intrygujący, mianowicie, czy przedsiębiorca może zostać świętym w, na tle społecznej nauki Kościoła. Czy przedsiębiorca może zostać świętym, czy dobre prowadzenie i dobra aktywność ekonomiczna może prowadzić do świętości. Bardzo ciekawy wykład, zachęcam. Drugim wykładowcą, a czy trzecim wykładowcą, ale tym, który zacznie, jest pan Piotr Sobczyński, podobnie jak my dwaj, również pięćdziesięciokilkulatek, z wykształcenia fizyk, po fizyce teoretycznej na Uniwersytecie Łódzkim, z doświadczenia zawodowego również przedsiębiorca, działacz społeczny, działacz katolicki, prezes fundacji, o której mówił ksiądz Jan. Jednocześnie między innymi z aktywności tych pro publico bono warto wymienić to, że jest inspiratorem czy też moderatorem programu, programu, nie wiem, czy można go nazwać kształceniem, ale programu adresowanego do ewangelizacji, o tak, przepraszam, dziękuję, ewangelizacji rodziców dzieci pierwszokomunijnych, zgodnie z zasadą, że to nie dzieci trzeba dziś ewangelizować, tylko ich rodziców, bo ewangelizacja dzieci bez rodziców nie zawsze przynosi pożądane efekty. Jest też, tak jak już zostało to powiedziane, członkiem Domowego Kościoła, wieloletnim członkiem Domowego Kościoła. Z kolei pan Piotr będzie miał wykład, od którego zaczniemy nasze spotkanie, trochę prześmiewczym tytułem Radio Erewań, kilka słów o kradzieży. Będzie to kolaż myśli związanych z czy zainspirowanych społeczną nauką Kościoła, które, jak Państwo przekonają się, złożą w pewną spójną całość. Przypomnę, że Radio Erewań to jest taka prześmiewcza nazwa tego, co w dobie realnego socjalizmu było wykpiwane i przypisane temu radiu, które miało działać na terenie jednej z republik sowieckich na Kaukazie. Zatem i tytuł, i treść, myślę, jest prowokacyjna, niemniej, jak sądzę, sam przekaz będzie ciekawy. Zatem, proszę Państwa, przystępujemy do naszych trzech dwudziestopięciominutowych wykładów. W kolejności pan Piotr, pan Henryk, ja swoim wykładem, a ma jeszcze treść moje, że mojego wykładu na zakończenie tego cyklu będę chciał powiedzieć Państwu o tym, żeby nie odbierać wiary w drugiego człowieka, czyli o zasadzie pomocniczości, pomocniczości, która wynika z treści nauk nauki społecznej Kościoła. Sięgnę jeszcze oczywiście, jak ze wszystkimi naukami, po Akwinata i spróbuję pokazać przykłady tego, jak w praktyce powinna być ta zasada zarówno w relacji państwo-obywatel, jak i poszczególne wspólnoty obywateli realizowana. Zatem, Piotrze, nie będziemy tutaj przed Państwem udawali, że się nie znamy, znamy się wiele lat, jesteśmy kolegami po imieniu, to pozwolą Państwo, że teraz przejdziemy na ten ton bardziej familiarny i zaproszę w związku z tym Piotra do wygłoszenia pierwszego wykładu.